I uwaga, nastała ta wiekopomna chwila. Oto wyniki konkursu na kubek, taki kubek oraz klucz do gry Counter-Strike Global Offensive, który odbył się na naszym fanpage'u. Pytaliście wielokrotnie, skąd tyle kluczy? Otóż z tego miejsca chcielibyśmy podziękować firmie Komputronik, bo to właśnie od nich dostaliśmy te wszystkie klucze i to właśnie dzięki niej wy możecie uczestniczyć w giveawayach. I tych kluczy rozdajemy praktycznie dziesiątki każdego dnia. Walka była ostra i mimo wyrównanych szans, klucz z kubkiem mogły dostać tylko dwie osoby. Po zebraniu Rady Nadzorczej, przewertowaniu wszystkich możliwości, ostatecznie podjęliśmy następującą decyzję. Nagrodę w kategorii żeńskiej zdobywa Aleksandra Kaczmarek. Mimo wyrównanej walki, wielkiego marzenia zdobycia nagrody i rozpoczęcia swojej przygody w świecie Counter-Strike, a także zmierzenia się w przyszłości na lanach, zdecydowały o powędrowaniu kodu do Oli. Już słowa pokazać moim kolegom pokazują, że Ola chce walczyć, uczestniczyć w współzawodnictwie, pokazać siłę i hart ducha. Dlatego z tego miejsca gratulujemy. Nagrodę w kategorii męskiej zdobywa Konrad Bonakowski. Spokój ducha i opanowanie, mimo utraty najlepszego towarzysza, pojawiły się u Konrada. Gorące emocje niech ci nie opuszczą i tylko się czasem nimi nie spasz. Miej wiarę w siebie, dąż do wyznaczonego celu. Kubek i świeżutki kod do gry Counter-Strike leci właśnie do ciebie, że dążysz dalej do doskonałości. Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie, którzy zgłosili się do naszego konkursu. Zapewniamy, że tych konkursów będzie jeszcze więcej. Śledźcie nasz fanpage, wchodźcie do nas na streama, a na pewno nic z was nie ominie. I na koniec w imieniu całej ekipy dziękujemy, że trzymacie za nas kciuki i życzycie nam jak najlepiej. A my postaramy się, że umiemy jak najlepiej. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Dzięki wielkie i w imieniu całej ekipy. Trzymajcie się i zostawiajcie serduszka pod Twitchem. Z tym sobie żartowałem, nie?